Czym jest optymalizacja zdjęcia pod SEO? Można to podzielić na dwa etapy. Etap numer 1, czyli to jest odpowiedni rozmiar i odpowiedni format Twojego zdjęcia. Najlepiej, aby Twoje zdjęcie było w formacie WebP oraz było odpowiednich rozmiarów. W ten sposób, żeby nie było jednocześnie ani za duże, ani za małe. Drugim etapem jest odpowiedni opis tego zdjęcia wraz z tak zwanym atrybutem ALT. Atrybut ALT został stworzony po to, aby pomóc osobom z różnymi dysfunkcjami w łatwiejszym korzystaniu z internetu. Tak naprawdę na tym zdjęciu Twoim zadaniem jest opisać to, co na nim jest. Specjaliści od SEO zauważyli natomiast, że umieszczenie słów kluczowych w tym atrybucie pozwala na lepsze pozycjonowanie strony internetowej. Umieszczaj słowa kluczowe w bardzo mądry sposób. Nie wpychaj ich na siłę wszędzie, gdzie się da. Pamiętaj, aby atrybut ALT miał zachowaną swoją najważniejszą funkcję, czyli opis obrazka. Ok, no to działajmy i sprawdźmy, w jaki sposób możemy wykonać te dwa proste kroki, czyli najpierw zmiana rozmiaru tego zdjęcia i zmiana jego formatu, a następnie opis tego zdjęcia. Dobrze, możemy wejść na stronę internetową bulkresizephotos.com. To jest strona, która szybko przekonwertuje nasze zdjęcie. Wystarczy kliknąć wybierz zdjęcie lub przeciągnij zdjęcie. Ja mam tutaj przygotowane zdjęcie, mogę je przeciągnąć. Jak widać, ono jest aż ma 4000 pikseli szerokości, więc chcemy je ewidentnie zmniejszyć. I teraz zmieniamy format obrazu na WebP, wybieramy skalowanie obrazu do. I teraz musimy wybrać sobie procent pierwotnych rozmiarów. Ja zachowam jako 30%. Jakość obrazu gdzieś pomiędzy 80 a 100. Im więcej, tym wiadomo, że będzie mniejsza kompresja. Pobieramy i tak jak widzimy, mamy zdjęcie, które teraz ma 125 kg, a miało 15 mega, więc różnica jest bardzo, bardzo duża. I teraz możemy jeszcze otworzyć te zdjęcia, czyli zdjęcie pierwotne i zdjęcie, które zostało przekonwertowane i zobaczymy sobie delikatne różnice, no bo wiadomo, jakość będzie troszeczkę gorsza. Jak widzimy, przekonwertowane zdjęcie mamy po prawej stronie, po lewej jest zdjęcie pierwotne, więc widzimy delikatne różnice. Teraz przejdźmy do samego podpisu zdjęcia i do dodania go właściwie w WordPressie. Czyli wybieramy nasze zdjęcie, w tym momencie to był prawnik i tak jak mówiłem, nie chcę powielać tych słów kluczowych, żeby nie było ich za dużo. Więc tutaj wpisuję przykładowe imię i nazwisko tego prawnika, bo tak naprawdę na tym zdjęciu to jest, powiedzmy sobie, ten Marcin Nowak. Dodaję nowy plik, wybieram z komputera, przesyłam go I mam zdjęcie gotowe. Klikam na nie i tutaj mamy tekst alternatywny. I w tym tekście alternatywnym dopisuję opis to, co jest na zdjęciu, włącznie z moimi słowami kluczowymi. Pamiętaj tylko, aby te słowa kluczowe były wstawione w sposób mądry, a nie tak tylko, żeby były wstawione. Mamy zaznaczone, możemy wyłączyć ten załącznik z mapy witryny, ale nie chcemy. Wtedy taki załącznik nie będzie brany pod uwagę przy SEO. I w ten sposób mamy to zrobione, mamy dodany atrybut alt.
Jeżeli zastosujesz się do tych metod, które przed chwilą Ci przedstawiłem, to Twoje zdjęcia będą dobrze zoptymalizowane pod SEO. Oczywiście pozycjonowanie to nie tylko optymalizacja zdjęć, tylko cała masa innych rzeczy. Dlatego zachęcam Cię do obejrzenia innych moich filmów, które opisują, w jaki sposób pozycjonować swoją stronę internetową.